I kolejne dzieło gotowe. Teraz tylko ramka już ucięta, przygotowana i można go wkładać do ramki. I kolejny obraz gotowy do zawieszenia. Już bez dziurki teraz, już po prostu z takim uchwycikiem, jak ma być. Także można kolejny obrazek wieszać. W międzyczasie po tygrysku jeszcze powstał taki malutki obrazek, który też już jest gotowy i można go też zawieszać. Taki domek z młynem wodnym nad rzeczką. W sumie wyszedł dość fajnie, ponieważ kolory były tu słabo nadrukowane i ciężko było to ogarnąć, ale udało się. Także tyle na dziś, trzymajcie się, hej!